Zakręcaj do mnie. Podnieś klapę, Tomek. Elegancko. Dobra, zatrzymaj. Przełącz na wsteczny i na wsteczny powolutku. Dobra, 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 dobra. Płyń, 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 płyń.
Andrzej, wędki żeśmy nie wzięli.
No właśnie. <laughs> Trudno. <laughs> Ale może się nie trzeba będzie.
Ale nie wiem, czy akumulator nie siada też.
Ja mam tam inne jeszcze patenty. Nie siada.
Nie?
Ale na pełnym gwizdku nie pływaj, Tomek, tak siedemdziesiąt pięć procent mocy, wiesz? Trochę mniej, bo ona wtedy dłużej będzie.
Aha.
Weź zawróć ładnie do mnie, tutaj podpłynę, jeszcze skończę ten film. I w postawie ślizga, co będzie, kurczę? Będziemy się gonić.
Tak. <laughs>
I wyrzutnia do góry, ciach. I na dół, lu. I zadowolony kapitan. Uśmiech proszę. <laughs>